Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Po wyjściu Judasza z wieczernika Jezus powiedział: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym i to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Po tym wszyscy poznają, że jesteście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie. Coś musi się stać w człowieku, żeby podjąć decyzję, by wyruszyć w drogę. Dzisiaj stajemy przy tym ołtarzu, by dziękować Bogu za 30 lat kapłaństwa księdza Andrzeja, który wyruszył w drogę. Pomyślałem sobie dzisiaj, ilu to ludzi z tej wspólnoty wyruszyło w drogę. Wspominamy często tutaj księdza Witka Lesnera, który wyruszył z tej parafii na Kubę. Ksiądz Cezary Komosiński przez wiele lat był w Kazachstanie, dzisiaj misjonuje w Wielkiej Brytanii. Przez wiele, wiele, wiele lat ksiądz świętej pamięci Ignacy Koszołka ewangelizował w Ekwadorze. Coś musi się stać w człowieku, żeby przez 29 lat być daleko od swojego domu, wyruszyć z swoich rodzinnych stron i posługiwać w Austrii, by nauczyć się języka i nauczyć się żyć wśród innych ludzi.
Coś musi się stać. I myślę o tym, co się stało w Pawle i Barnabie, skoro porzucili spokojne życie, coś, do czego się przyzwyczaili. Barnaba porzucił Cypr, Paweł porzucił Jerozolimę, gdzie był u Gamaliela. Porzucili dotychczasowe życie i wyruszyli w podróż misyjną. I my wiemy, że tym, co się w nich stało, to była jakaś nowość, którą spowodował Jezus Chrystus. Coś się w nich stało. Jest jakąś tajemnicą tego, co się stało. Jest to bardzo trudne do wyrażenia. Czasami ktoś nas pyta, jak to się stało, że jesteś księdzem? Jak to się stało, że wyruszasz na misję? Jak to się stało, że jesteś chrześcijaninem, chrześcijanką? Dlaczego chodzisz do kościoła? I my czujemy, że to jest trudne do wyrażenia, bo to jest takie bardzo nasze. A jednocześnie wiemy, że możemy to nazwać w jakimś sensie spotkaniem z Bogiem. Dzisiaj, kiedy my sprawujemy tę Eucharystię w Rzymie, rozpoczyna się liturgia kanonizacji Karola de Foucauld. Takiej postaci niezwykłej, pięknej. Człowieka, który, można by powiedzieć po ludzku, przeżył bardzo wiele. Bardzo wcześnie zmarli mu rodzice, wychowywał go wuj, który też zmarł, kiedy on był już młodym, dorosłym człowiekiem. Za radą wujka został wojskowym. Prowadził takie hulaszcze życie. I tego było mu mało, to zachwycił się odkrywaniem świata. Był człowiekiem, który znał Afrykę Północną jak nikt inny. Rysował mapy, naznaczał nowe miejscowości, poznawał ludzi, do których jeszcze nikt nie dotarł. Był jednym z czołowych działaczy Towarzystwa Geograficznego we Francji pod koniec XIX wieku. I to go też nie nasyciło.
Kiedy wrócił taki obolały i spuchnięty życiem do Paryża, wszedł do kościoła świętego Augustyna. Słyszał, że tam jest jakiś ciekawy ksiądz, który umie słuchać ludzi. I zaczął z nim rozmawiać. Tak się zaczęło jego nawrócenie od spotkania z tym księdzem Huvelin. A potem dalsza droga poszukiwania Jezusa w kościele. Wstąpił do jednego z najbardziej radykalnych zakonów w kościele katolickim, do trapistów. Ale pewnego dnia on był tak radykalny, że powiedział, że oni są za bogaci i jacyś niezbyt radykalni, choć trudno sobie bardziej radykalnych wyobrazić. Odszedł od nich, pojechał do Ziemi Świętej. Zamieszkał u jakichś sióstr zakonnych i był kimś, kto tam sprzątał. Mieszkał w totalnym ubóstwie. A potem wyruszył do Afryki Północnej, już nie jako geograf, nie jako podróżnik, ale ktoś, kto chciał się stać bratem dla najbardziej opuszczonych. Nazwał siebie bratem Jezusa. I można by powiedzieć, że to streszcza całe jego życie. Być bratem Jezusa. Być bratem Jezusa, którego Eucharystię sprawował. Być bratem Jezusa względem ludzi. I Karol wyczuł, że to bardzo ważne, by być bratem tych najbardziej opuszczonych. Ciekawe, że za jego życia wydawałoby się, że nic się nie stało, że ono było takie bezowocne. Karol de Foucauld zmarł w 1916 roku, zginął taką dziwną śmiercią. Wśród Tuaregów, w których mieszkał, muzułmanów, nagle powstał jakiś niepokój, ktoś ich najechał. Jego bliski znajomy, można by powiedzieć przyjaciel, młody chłopak, spanikował, kiedy ci złoczyńcy wjechali do tej wioski i strzelił. I trafił Karola w głowę. Zginął od jednego ze swoich najbliższych ludzi.
Ale ciekawe, że cała wartość tego przesłania życia Karola de Foucauld została odkryta po jego śmierci. Nagle ludzie zaczęli zachwycać się tym, co pisał, jak żył, jak rozumiał chrześcijaństwo. I to z jego życia powstały wspólnoty małych sióstr i małych braci. Ta nowość, która stała się w nim, ta nowość, która wyszła z wieczernika, z tego momentu, o którym dzisiaj czytamy, kiedy Pan Jezus mówi: nowe przykazanie wam daję. I na czym ta nowość polega? Na tym, jak On nas umiłował. I kiedy Jezus potem dalej w Ewangelii Jana mówi: wytrwajcie w miłości mojej, wytrwajcie w tej nowości, to mówi: wytrwajcie w tym, że ja was kocham. Wytrwajcie w tym, wytrwaj w tym, że Ciebie kocham. Wtedy, kiedy jest Ci trudno, kiedy masz różne doświadczenia swojego życia, wytrwaj w tym, że ja Ciebie w tym kocham. To słowo dzisiaj pokazuje, do czego my możemy się odnieść, szukając tej nowości w swoim życiu. Możemy się odnieść do tego, co rozpoczęło się w Jezusie, do tej pamięci o Jezusie, do której odnosił się Karol de Foucauld. I możemy się odnieść do tego, co jest przed nami. Nowość w nas, ta nowość Ducha Świętego, nowość, nowe życie rodzi się w nas, kiedy odnosimy się do tego, co się wydarzyło. I to jest ta tożsamość kapłana. To jest to, co ksiądz Andrzej czynił przez 30 lat. Odnosił się do wydarzenia w wieczerniku. Do tego, co Jezus zrobił. Umył uczniom nogi, stał się ich bratem. I możemy się odnieść do tego, co będzie. O tym, co pisze, o czym pisał Jan w Apokalipsie. Kiedy cierpiał. Często wam o tym wspominam, że Jan pisał Apokalipsę w bardzo dramatycznych okolicznościach. Kiedy był skazany na roboty prawdopodobnie w jakiejś kopalni, kiedy był prawdopodobnie samotny na tej małej wyspie na Morzu Egejskim, kiedy słyszał, że wszyscy chrześcijanie wokół są prześladowani przez Domicjana, kiedy wydawało się, że ten świat po prostu ich niszczy, To on otrzymuje wizję nowego nieba i nowej ziemi. I to mu pozwala przetrwać, to mu pozwala żyć, to mu pozwala przejść przez to, co przeżywał na Patmos. To bardzo charakterystyczne, że Patmos znaczy twój zabójca. Nie wiem, jak się dzisiaj czujecie, z jakim nastawieniem przyszliście na tę Eucharystię, ale jestem pewny dzisiaj, że Pan Bóg chce obudzić w nas na nowo tę nowość, która jest od Niego. I posłuchajcie bezpośrednio słów Karola de Foucauld, dzisiejszego naszego patrona. Gdzie on szukał tej nowości? Gdzie on jej szukał? Papież Benedykt XVI mówił o tak zwanym sakramencie brata. Sakrament brata to właśnie to przyjaźń, to gościna, to bycie z drugim człowiekiem. Dla Karola to było bardzo ważne. A drugie to był sakrament ołtarza. I pisze Karol, który często adorował Najświętszy Sakrament na pustyni w Afryce, pisze tak. Nie byłeś bliżej Najświętszej Dziewicy przez 9 miesięcy, gdy Cię nosiła w swym łonie, niż jesteś we mnie, gdy Cię przyjmuję ustami w komunii. Nie byłeś bliżej Maryi i Józefa w grocie betlejemskiej, w domu w Nazarecie, w ucieczce do Egiptu przez wszystkie dni w Twej Bożej rodzinie, aniżeli teraz ze mną w tym momencie w tabernakulum. Święta Magdalena nie była bliżej Ciebie, gdy siedziała u Twych stóp w Betanii, niż ja u stóp Twego ołtarza. Nie byłeś bliżej apostołów, gdy zasiadałeś pośród nich, niż jesteś ze mną obecnie, mój Boże. Jak bardzo jestem szczęśliwy. Sam w mojej celi rozmawiam z Tobą w ciszy nocy. Co za słodycz, mój Panie. Jesteś tutaj jak Bóg, jesteś tutaj również przez swą łaskę. Pozostając w celi, gdy mógłbym być przed Najświętszym Sakramentem, czynię to, co Maria, gdy byłeś w Betanii. Zostawiła Cię samego, by odejść rozmyślać o Tobie w samotności. Mogę całować miejsca, któreś uświęcił w czasie życia na ziemi, kamienie Getsemani i Kalwarii, drogę krzyżową, fale Jeziora Galilejskiego. To wszystko czyny pobożne.
Ale przedkładać to nad Twoje tabernakulum, to by znaczyło opuszczać Cię, Jezu, żyjąc tuż przy mnie, pozostawić Cię samego, oddalać się, by czcić martwe kamienie, gdy Cię nie ma, to wychodzić z pokoju, gdzie Ty przebywasz, porzucać Twoje towarzystwo dla całowania podłogi domu, gdzie byłeś, lecz już Cię tam nie ma. Zostawić tabernakulum, by czcić figury, to porzucić żywego Jezusa, który jest przy mnie, i iść do drugiego pokoju, by pokłonić się Jego obrazowi. To była Jego nowość. Dzisiaj otrzymujemy nowego świętego w Kościele, by odkryć Jego przesłanie. My dla naszego kapłaństwa, wy dla waszego kapłaństwa królewskiego, chrzcielnego. Prośmy dzisiaj Ducha Świętego, by ta nowość, którą zachwycił się Karol de Foucauld, była też w naszym sercu.